Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj pierwszy odcinek z shareware'ami z pierwszej płyty z szóstego numeru. No, miałem nagrany cały materiał do tego odcinka, ale niestety Gaber <laughs> nie zbyt dobrze współpracuje z tymi shareware'ami i film, który nagrałem, niestety nie mogę go odzyskać w shotcucie. No, poza tym też tam były trochę problemy z jakością, także postanowiłem nagrać jeszcze raz. Dobrze. Tak, dzisiaj zobaczymy sobie pierwsze trzy share'y, znaczy jedyne trzy w sumie, bo tutaj są dodatkowe poziomy do Warcrafta i Command and Conquer. Więc zajmiemy się dzisiaj Gorin Desktop, RAR 2.0 oraz programem Sound Club. Więc tak, zacznijmy sobie od tego Gorin Desktop. Nie lubisz DOSa, Gorin zmieni twoje poglądy, okna w DOSie. Dobrze, zobaczmy sobie, jak to wygląda w piśmie. Czyli tak, mamy tego Gorina tutaj w tym miejscu. Czyli dla miłośników prostoty DOSa i rozwiązań graficznych Windows. Aplikacja ta zmieni wygląd starego, poczciwego DOSa i upodobnia go do okienek. Nie wiem, znaczy tak cena jest, znaczy na pewno mniejsza cena była wtedy niż cena na przykład tego Windowsa 3.11, tak się domyślam. Nie wiem, czy ktoś tego używał wtedy. To takie wydaje się właśnie duplikowanie trochę tego, co już jest, ale zobaczymy sobie w takim razie, jak to wygląda. Ok, czy przechodzimy do instalacji. Mam nadzieję, że Gaber mi się nie wysypie tym razem, ponieważ <laughs> chociaż teraz ten film nagram trochę bardziej pocięty, także nawet jak się zacznie wysypywać, to przynajmniej nie stracę wszystkiego, tylko ewentualnie dogram tam jakieś fragmenty. Zaczynamy od instalacji, czyli tak, najpierw analiza systemu. No, czyli mamy tutaj ta wersja DOSa Windowsowa. Procesor jest kompatybilny z 486. Ok, data jest dobra z tego, co widzę. Tutaj jest jakaś informacja. Dobrze, to zaczynamy od instalacji. Tak, zainstalujemy go na C może. Aha, nie, bo to jest... Nie, dobrze, nie powinienem zainstalować. Dobra, nie będzie C desktop, ok. No, instalujemy wszystko. I teraz tak, ważna informacja, bo się chcę dopisać do autoexeca, ale nie pozwolę mu na to. Chodzi o to, że w momencie, kiedy by się komputer startował, to on by włączał zaraz tego desktopa, a tego raczej nie potrzebuję. A, niech poszuka, zobaczymy, co tam znajdzie. No, domyślam się, że nie znajdzie zbyt dużo rzeczy. To tak głównie gry są na tym komputerze, ale nie wiem, czy on to będzie rozpoznawał po egzeku, że jest gra i czy ma tam jakąś bazę danych może tych programów wpisaną gdzieś. Się zaraz przekonamy o tym. Dobrze, czyli tak, instalacja zakończona. Teraz mamy tu wrócił do menu. Z tego menu wyjdziemy i już przejdziemy prosto do programu. Dobrze, już jesteśmy w programie. Jak na razie <laughs> nic się nie wysypało, więc jest ok. No, przejrzymy sobie, myślę, tutaj wszystko po kolei. Czy tak, tu mamy jakiś pakiet aplikacji. Microsoft Windows chyba mi wróci do Windowsa, tak? Nie, nawet nie. Coś tam się stało, ale nie wiem do końca co.
No nic. Aha, bo tutaj zmienia mi chyba tą tapetę, tam bierze automatycznie z jakiegoś katalogu przy każdym załadowaniu programu. Co tutaj mamy? Write też nie działa. Autoroot Plus. Dobra, to też tak średnio z tego, co widzę. Znaczy on może wykrył coś, ale to może nie było do końca to. On tutaj tak samo jakiś miszmasz. A to żeśmy przeglądali właśnie tego miszmasza wcześniej. I on to wykrył jako co? On to wykrył jako Multimate. No, czyli ma tam jakąś bazę danych i pewnie bazuje się na nazwie execa i na podstawie tego execa on tam później sobie tworzył ikonkę w trakcie instalacji. No to tak, tutaj mamy dyskietki, software development, czyli tak tutaj nie ma nic. Programy. Tutaj mamy ping. Znaczy, no takie trochę średnie to jest, szczerze mówiąc, bo tak ping to trzeba wpisać adres też, żeby mieć co pingować. Kalkulator. A, kalkulator Windowsowy, ok. Oho. Zaczyna się. Dobrze, msdos Editor. Tak, to działa ok. Znaczy odpalam go właśnie z Windowsa, także też to może trochę inaczej wygląda, ale cel jest generalnie taki sam, że mamy po prostu taki pulpit dodatkowy. Znaczy dodatkowy, jak jesteśmy na Windowsie, jak jesteśmy w DOSie, to mamy po prostu pulpit. Tutaj mamy jakiś konwerter. Aha, czy tutaj jeśli mamy właśnie jakieś te... Jeśli mamy jakieś obrazy, to możemy skonwertować do tego jego wewnętrznego formatu. Tak, tutaj gdzieś też widziałem. Zaraz, o właśnie o to mi chodziło. Tutaj można sobie coś narysować. Jakiś taki prosty edytor jest. Nie jest zbyt skomplikowany, że tak powiem. No, mamy ile tych 16 kolorów, tak? 16 kolorów i możemy się tutaj bawić w rysowanie. Możemy zapisać. No i on to zapisuje do tego swojego wewnętrznego formatu. No to tak to wygląda. Jakaś książka adresowa jeszcze. No, taki ciekawy programik. W 96 roku to może już raczej wszyscy na Windowsach jechali, którzy mieli takie mocniejsze trochę te komputery, bo tak jeszcze na tym 486 czy... Chociaż nie, Windows 95 na 486 jeszcze działało, nawet spoko. Na tych słabszych systemach właśnie 386 no to raczej już nie. A to jest zegarek. Jakaś pomoc tutaj jest.
Aha, i tutaj możemy sobie właśnie dodawać jakieś te ikonki. To jest taka ikonka, którą dodałem w poprzedniej iteracji tego filmiku, że można sobie tam właśnie dodawać jakąś ikonkę i potem on tam wykonuje jakąś akcję, która jest przypisana do tej ikonki. Nie, tutaj muszę wejść w ten sposób, ponieważ inaczej mi się wysypia. Dobra, to myślę, że nie, może jeszcze jakiś edit zobaczymy. No, generalnie tutaj można sobie zmieniać jakieś rzeczy. Można zmienić ikonkę, bombę na przykład. Dobra, to takie właśnie to było takie szybkie pokazanie tego programu, ale spoko, bo mi się grabę nie wysypał, także <laughs> udało mi się nagrać w jednym ujęciu. Ok, to przejdziemy sobie teraz do kolejnego programu. Ok, kolejny jest rar 2.00, jeden z najczęściej używanych programów kompresujących, no nawet chyba do dzisiaj. Test w drugim numerze CD-ACTION w piśmie, co tam napisali. Najnowsza wersja popularnego programu do pakowania plików. Aha. Najlepszy paker, każdy powinien. Aha, ta wersja ma jakiś lepszy algorytm kompresji, to to właśnie sobie sprawdzimy, ponieważ tak sobie założyłem, że będę się starał porównywać te wszystkie pakery na jakiejś tam próbce reprezentacyjnej jakichś moich danych. To nie wiem, czy jak odpalę instalację, to on się chyba będzie chciał włączyć. A nie, nawet jest jakaś instalacja chyba. Tak, dobra, to spróbujmy go zainstalować w takim razie. A, coś mu chyba nie poszło nie tak, bo... A nie, dobrze. Aha, tak, miałem właśnie wcześniej ten sam problem. Nie mogę go zainstalować, ponieważ nie mogę zmienić litery dysku, a jako że aktualna litera dysku to jest płytka, więc no, dlatego nie chcę iść, więc zrobimy sobie to ręcznie oczywiście. No, ale to już wam tego oszczędzę, tylko przejdziemy sobie od razu potem do programu. Ok, już jesteśmy w programie. Tak z tego co kojarzę, to nawet się ten interfejs bardzo nie zmienił. Cały czas wygląda tak samo, po lewej stronie mamy eksplorator, po prawej stronie mamy jakieś opcje, informacje i tak dalej. Nie wiem, czy tutaj z drugiej strony można też sobie ten eksplorator włączyć. External viewer, nie. Change disk. Dobra, myślę, że to już nie będę próbował wszystkiego. Tak. Dobra, to tak, co mnie najbardziej interesuje, to właśnie to, żeby sprawdzić sobie tą próbkę tych danych, czyli dane mamy tutaj i spróbujemy zrobić sobie archiwum i zobaczymy, jak to wygląda w porównaniu do tego RARa 1.8.4 z poprzedniego odcinka. Tutaj mam taki, znaczy z poprzedniego, z tego odcinka z packerami. Tutaj mam taką próbkę też spakowaną tym Windows Commanderem, którego aktualnie używam.
I no to też widać, że troszeczkę więcej zajmuje niż tamten nawet wcześniejszy plik. Nie będę tym razem porównywał czasu pakowania, ponieważ jest szybszy procesor i musiałbym przerobić wszystkie te testy z powrotem. A myślę, że to też nie ma takiego, nie ma po prostu sensu, żeby się tym zajmować. Dobra, czyli tak, tutaj sobie, czy niech to będzie rar 2.00. Ok. No i tutaj oczywiście sobie przyspieszymy to pakowanie. Ok, pakowanie zakończone. Tak, tutaj właśnie cel też tego testu jest taki, żeby używać domyślnych ustawień, nie przestawiać nic, ponieważ wiadomo, że jeśli damy większy poziom kompresji, no to plik będzie tym mniejszy i to zajmie więcej czasu. To nie ma dwóch zdań. Dobra, to takie szybkie porównanie tutaj, jak możecie zauważyć. Plik jest faktycznie mniejszy niż ten rar 1.8.4. Jakieś 100 kilobajtów, tak? Mniej więcej. Zobaczę sobie tutaj może w tym miejscu, ponieważ on mi tutaj też pokaże. Pokaże mi tutaj w kilobajtach. Dobra, no to tak 100 kilobajtów mniej więcej mniej. No jeśli ktoś przenosił dane na dyskietkach, no to wiadomo, że 100 kilobajtów to jest całkiem sporo. Tak, mówi że tutaj, że nie otwiera tych poprzednich archiwów, czy jakieś problemy są, ale z tego co widzę, to bez problemu wchodzi w ten katalog. Dobrze, to myślę, że z tym rarem to będzie wszystko, ponieważ tutaj ciężko wycisnąć coś więcej jeszcze z tego programu. No, do takiego użytku właśnie, no, typowego użytku, czyli pakowania, rozpakowywania, czyli to, co przed chwilą pokazałem. Ok, to przejdziemy sobie teraz do kolejnego shareware'a. Ok, czyli kolejny i ostatni dzisiaj shareware, Sound Club. Ciekawy program do odgrywania oraz tworzenia modułów. Tak się zastanawiam, czy oni się czasem nie machnęli z opisem, bo znaczy on też tworzy moduły, ale tamten poprzedni polski program powinien mieć chyba ten opis, jak mi się wydaje. A mniejsza z tym. Zobaczymy sobie w czasopiśmie, co tam jest. Uwaga, muzyce to bardzo dobre narzędzie do tworzenia muzyki. Ok, Blue Moon Software. Tak, program jest dosowy oczywiście. Nie, no dobra, myślę, że najlepiej będzie go zobaczyć, jak on działa w akcji. Dobrze, czyli tak, program się ładuje. Tutaj jest coś takiego, że on jest taki trochę zautomatyzowany częściowo, w sensie to demo. Tutaj on to samo oczywiście powybierał z menu. Czyli tutaj nam każe właśnie wybrać kartę dźwiękową, czyli mamy Sound Blaster 16. I teraz nam załaduje jakiś przykładowy moduł.
Okej. Czyli to sobie gra ta muzyczka. Tutaj mamy różne informacje, że no, ten program był stworzony właśnie dla ludzi, którzy chcieliby się, którzy interesują się właśnie muzyką taką tworzoną przez komputer. Tutaj nam dają właśnie trochę czasu na przeczytanie. I teraz nam pokażę te różne tryby grania muzyki. No, czyli tutaj zmienia na przykład jakieś, zmienił głośność. Teraz zmieni tempo. Czyli muzyka leci wolniej. Teraz będzie chciał zmienić tryb grania w trance, tak? O ile dobrze zrozumiałem. Nie wiem, czy czasem nie dostanę teraz strajka za ten film, ponieważ <laughs> ten fragment muzyczki to on jest chyba już zajęty na YouTubie, że tak powiem. Są już prawa autorskie na tym. A jeszcze w 96 kto tam się przejmował prawami autorskimi. Znaczy byli ludzie, którzy oczywiście się przejmowali tym i polecam właśnie zobaczyć filmik, taki film dokumentalny z kanału Loading na temat giełd komputerowych, to było trochę lepiej wytłumaczone. No, tutaj na przykład możemy zmusić procesor, żeby zwiększył jakość odtwarzanego dźwięku. Zmusić w sensie, że procesor będzie wykorzystywał maksymalną swoją moc na nagranie właśnie tej muzyki. Znaczy, no tak, szczerze mówiąc, to chyba ten program jest najciekawszy z tego, co teraz, z tego, co w tym filmie można zobaczyć. Ja tutaj oczywiście nie będę się bawił w używanie go, <laughs> bo nie potrafię po prostu, nie ogarniam za bardzo tych wszystkich muzycznych tematów. Co tutaj jeszcze? Repeat nam włączy, tak? A, czy możemy grupę zagrać? Aha, rozumiem, czyli tak wycisza niektóre instrumenty i pewnie zduplikuje to granie, tak? Aha, fajne, to jest tak w czasie rzeczywistym właśnie to przelicza.
O, czyli teraz gra tylko gitarę, tak? Mhm. Czyli każda muzyczka składa się właśnie z tych pattern, jak to się mówiło po polsku pattern. Nie no, ciekawe efekty można zrobić. No takie trochę przydługawe to demo, ale już puszczę go do końca. Wydaje mi się, że już niedługo powinien chyba skończyć. No, czyli ten programik jest naprawdę bardzo, bardzo silny w te różne opcje. I taki nawet może bardziej przystępny jest niż ta polska produkcja, która też była na tej płycie.
No, teraz nam pokażę troszeczkę, jak to jest komponować z tym programem. Czyli tak dodajemy sobie jakiś instrument. Możemy sprawdzić, jak on brzmi. A i możemy tworzyć własne instrumenty. No, czyli możemy używać na przykład klawiatury zewnętrznej, żeby móc nagrywać nuty prosto do programu. No, czyli mamy nawet taką zewnętrzną klawiaturę, <laughs> która nam tam pozwala wpisywać nuty. Nie no, tak jak teraz właśnie pokazuję, jak tego używać, to wydaje się to całkiem fajne. Przejrzyste w każdym razie. Jest interfejs, który bardzo łatwo zapamiętać, co tam można robić na tym interfejsie. Też jest dużo wejść, bo tak jak pokazywał, czy można myszką wpisywać, czy klawiaturą tak samo. Czy na przykład jak mamy jakąś zewnętrzną klawiaturę muzyczną, to też można jej użyć. No, możemy nawet dodawać ten tekst. No, czyli tutaj nam mówi, że możemy zapisać to, co skomponowaliśmy do MIDA albo do moda, z tym, że te mody są właśnie skompresowane.
No tak, online help raczej. Aha, chyba że to jest online help tutaj w tym miejscu, bo tutaj raczej się z internetem nie połączymy. Czy to nie jest ten online? <laughs> No i na koniec oczywiście informacja, jak zamówić. Za 80 dolarów. No to nieźle. <laughs> Nieźle kosztował ten programik. Tylko jeszcze zobaczę. Tak, też jest 80 dolarów w CD-ACTION. Dobra, to tak myślę, że na tym skończymy. I tak ten film już jest długi. Tam go oczywiście pociąłem na tyle, ile mogłem, żeby to nie trwało też wieki. Dobra, to ja wam dziękuję za oglądanie i zapraszam was do kolejnego filmu. <laughs> Trzymajcie się. <laughs> Cześć.